Cześć.
Cześć! <laughs> Witajcie na kanale. Dziś obiecywany przepis na jarzębinę w czekoladzie. Od razu przedstawiam pokrótce Wam proces przygotowania jarzębiny, aby mogła być bezpiecznie spożywana. Po zbiorze jarzębinę należy przebrać i oczyścić i zapakować do pojemniczków bądź jakichś reklamówek albo woreczków i włożyć do zamrażarki na co najmniej 2 dni. U mnie jarzębina mroziła się 4 dni. Następnie zamrożoną jarzębinę obieramy z kiści i wkładamy do garnka. Następnie zalewamy gorącą wodą z czajnika i zagotowujemy, czyli doprowadzamy do wrzenia. Odlewamy wodę i gotowa już jest jarzębina do dalszej obróbki. Już można byłoby zrobić z niej jarzębinę w czekoladzie, ale my posłużymy się jarzębiną kandyzowaną. Przepis na taką jarzębinę będzie gdzieś w karcie u góry. To jak najbardziej można sobie obejrzeć ten odcinek na kanale. By zrobić jarzębinę w czekoladzie, należy mieć przede wszystkim czekoladę. U mnie będą to dwie tabliczki czekolady po 90 gramów. Będzie to czekolada gorzka 64%. Ja ją wsypuję do garneczka. Sposób na pokruszenie czekolady szybki i skuteczny możecie znaleźć również na moim kanale, gdzieś będzie u góry karta. Na razie mamy 90 gramów, jeszcze jedną przygotuję. Wkładamy garnek do garnka napełnionego gorącą wodą i na takiej kąpieli wodnej, mieszając, roztapiamy tą czekoladę. Podczas roztapiania dodaję łyżeczkę masła. 172 gramy kandyzowanej jarzębiny mieszamy z czekoladą gorzką.
Ja już tutaj mam przygotowany taki pojemniczek z nakrywki od pierniczków, co kiedyś <clears throat> używałam właśnie jako pudełeczko na ciasteczka. Teraz rozkładamy całą masę na tym oto pojemniczku i rozkładamy cienko. Ten pojemniczek został wyłożony folią spożywczą. Po wierzchu jeszcze można posypać delikatnie jarzębiną bez czekolady, żeby ozdobić z zewnątrz naszą czekoladową masę. Teraz zawijamy z wierzchu również folią i wkładamy do lodówki na godzinkę albo dwie. Tutaj mamy, jak widzicie, już wyjętą naszą czekoladkę z lodówki. Stwardniała doskonale. Popatrzcie. Stała się taką wielką tabliczką, jak widzicie. Teraz postaram się ją przekroić, ponieważ już rodzinka naciska powoli na mnie, aby udostępnić już do zjedzenia. W związku z tym ja już zaczynam ją kroić. Zobaczymy, jak to będzie szło, bo tutaj nie mamy żadnej perforacji pod spodem. To wygląda jak blok czekoladowy. Będzie pierwsza kostka. <laughs> To za chwilkę wzywam Marysię, żeby spróbowała ze mną razem. Też nie mogę się doczekać, jak będzie smakował, bo pierwszy raz również robiłam taki wynalazek.
Bardzo ładnie wygląda z boku. Popatrzcie. Jest stosunkowo dużo tej jarzębiny w środku, w tej czekoladzie. Jarzębina stanowi doskonałą alternatywę dla borówki, czy też również dla żurawiny. Słuchajcie, naprawdę, jeśli zrobimy dżem czy konfiturę właśnie z jarzębiny, to może ona być dodawana do mięs na przykład. Także jeszcze w następnym odcinku, którymś z następnych odcinków, bo nie wiem, kiedy one się ukażą jeszcze, pokażę Wam, jak zrobić konfiturę z jarzębiny. To będzie też takie następne doświadczenie. W każdym razie w naszej kuchni jarzębina na pewno na 100% będzie gościć, bo no, jesteśmy bardzo pozytywnie do niej nastawieni. Tak jeszcze przy okazji Wam pokażę chlebek, który upiekłam właśnie przed chwilą, bo dzisiaj mamy sobotę. To jest dzień pieczenia chleba. Także tak Wam przy okazji pokazuję. Moi drodzy, mamy tutaj naszą porcyjkę na drugie śniadanie gotową. Marysiu, proszę, próbuj. Ja też próbuję.
Mm.
Z czekoladą chyba lepsze, co?
No.
Bo wtedy takie gorzkie mocno było, a z czekoladą, mimo tego, że gorzką, smakuje wybornie. Nie?
No jak kaska.
Jak ciastka.
No.
A mi się przypomina smak z późnych lat 80. i początku lat 90. Proszę nie pytajcie o mój wiek. W każdym razie były takie kiedyś sprzedawane kryzysowe cukierki, właśnie jarzębina w czekoladzie. I to jest ten smak, chociaż ten smak jest bardziej złagodzony, bo ta nasza jarzębina jest kandyzowana. <laughs> O, się ubrudziłaś troszkę, nie? <laughs> Dobrze. To dziękujemy Wam, moi drodzy, za oglądanie, a dajcie znać w komentarzu, czy ktoś z Was pamięta ten smak takich cukierków, tych czekoladowych właśnie z jarzębiną. <laughs> Marysiu.
Co?
Dobrze. A my już się pożegnamy. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!
Też.
<laughs>